Mamy tutaj piękny mechanizm, który wszedł do Analyticsa niedawno, bo rzeczywiście dużo ludzi się upomniało. Polega to na tym, że my przyjmujemy sobie, że konwersja, że kimś, kogo należy wynagrodzić za konwersję, to jest ten, który nam przyprowadził klienta, czyli dokonał tego ostatniego wejścia. Umówmy się tak. Człowiek poznał nasz sklep na blogu. Wszedł, zobaczył, stwierdził, fajnie, może kupię rower. Poszedł, pojechał do domu, na następny dzień znowu wszedł na tą stronę, mówi, dobra, to wybiorę który. Fajnie, mają fanpage, polubię i zajrzę. Wyszedł. Na następny dzień znowu wszedł, ale już teraz na fanpage poczytać. Z fanpage'a na produkt, który akurat był w promocji. Nie kupił. Wrócił znowu do domu za tydzień, wszedł na stronę, kupił. Co się dzieje w Analyticsie? W standardzie my zobaczymy, że de facto ten zakup był spowodowany tym ostatnim wejściem tylko. A w praktyce, gdyby nie to pierwsze, drugie i trzecie, to mogłoby w ogóle nie dojść do zakupu. I teraz tak, ścieżki wielokanałowe pokazują właśnie to. Pokazują, jak różne kanały współpracowały ze sobą po to, żeby dojść do konwersji. I teraz bardzo poważnym błędem jest traktowanie tych waszych działań marketingowych osobno. Czyli nie można sobie powiedzieć, dobra, Facebook mi sprzedaje, blogi mi kompletnie nie sprzedają, a S E O jest fajne, też mi sprzedaje. Bo może się okazać, że to S E O bez blogów by nie istniało. Wiecie dobrze, że dzisiaj nie kupujemy z dnia na dzień. Nie kupujemy tak, że wpadło nam coś do głowy, bęc, idziemy do sklepu, kupujemy. Dzisiaj ten proces trwa czasem bardzo długo i angażuje wiele osób i wiele mediów po drodze. Wielu z nas nieraz wrzucało na Facebooka pytanie, ej, gdzie jechać na wycieczkę albo coś w tym stylu, czy, czy, czy gdzie kupić ponton. Ludzie odpowiadają, wrzucają różne linki, my wchodzimy na te linki, wychodzimy, idziemy do Ceneo, sprawdzamy ceny, wychodzimy, idziemy na, do Google'a pytać, wchodzimy na blogi i to obrazuje nam ten raport. To jest akurat y, wersja bardzo ogólna, y, graficzna, natomiast pokazuję po to, żebyście zobaczyli właśnie te, te kółeczka, które się przecinają. W tym takim najmniejszym fragmencie mamy ujętych sto siedemdziesiąt dwie transakcje. To oznacza, że z tych, które ja sobie akurat tu zaznaczyłem do analizy, wziąłem te, które mają największe kółeczka, sto siedemdziesiąt dwie transakcje odbyły się tylko dlatego, że ten ktoś był, wszedł na nasz sklep przez te cztery media.
Czyli gdybyśmy wycięli którekolwiek z nich i nie prowadzili tych działań, to on mógłby nie dojść do nas wcale. I teraz wy mi możecie powiedzieć tak, nie zgodzę się z tobą, bo jak on, on już mnie poznał w Google'u i poznał mnie na newsletterze, to jak ja bym skillował teraz kampanię AdWordsową, to on i tak już mnie zna. Ale to może być nieprawda. Dlaczego? Bo pamiętajcie, wy nie jesteście jedynym sklepem. On w tej drodze swojej, on mógł być już na dziesięciu innych. I to, że akurat was widział jeszcze gdzieś, że byliście jeszcze na Facebooku i że został na przykład waszym fanem, to sprawiło, że postanowiliście kupić jednak w tym sklepie. Jak to wygląda dla mojego przykładu? Pamiętajcie, wasze przykłady mogą być zupełnie inne. To sobie sprawdzicie już dla swoich sklepów. Dla tego konkretnego przykładu, tak jak mieliśmy długość od zakupu yy, pomiędzy poznaniem sklepu a zakupem, tak tu mamy długość ścieżek. Zobaczcie, tylko dwadzieścia cztery zakupy, dwadzieścia cztery procent zakupów były dokonane tak, że klient wszedł z jednego miejsca. siedemdziesiąt pięć procent zakupów w tym sklepie były, przeszły przez dwa, pomiędzy dwa a dwanaście albo nawet więcej niż dwanaście różnych kanałów. Czy przepraszam, nie różnych, przez dwanaście kanałów. To mogło być tak. Cztery wejścia z ulubionych, pięć wejść z Google'a i jedno wejście z Facebooka. Na przykład. Albo zupełnie inna konfiguracja, natomiast nie jeden. Tak wygląda przykład tych ścieżek już w konkrecie. Ten sklep miał tych linii chyba z tysiąc. Ja wybrałem takie akurat, które wizualnie mi odpowiadały najbardziej. Zobaczcie, tu jest taki już prawdziwy przykład konkretnej konwersji. Na przykład konwersja z góry wymagała dwóch wejść z bezpłatnych wyników. Czy ktoś raz wyszukał w Google'u? Wyszedł, drugi raz wyszukał, znalazł i kupił. Tu na dole mamy odesłanie na przykład z jakiegoś bloga, wyjście ze sklepu całkowite, po kilku dniach wejście już z ulubionych i zakup. I tak dalej, każdą z tych ścieżek można rozpisać. Sprawdźcie, jak wygląda to u Was. Kolejny raport, on się nazywa Konwersje wspomagane, pokazuje Wam to trochę bardziej liczbowo. Pokazuje Wam, jaką wartość konwersji, czyli już konkretne pieniądze, wspomagały dane kanały. I w tym sklepie wygląda to tak, że na przykład bezpłatne wyniki wyszukiwania, czyli pozycjonowanie, wsparło konwersję na milion sto tysięcy złotych w tym sklepie. Czyli gdyby nie było ich w bezpłatnych wynikach wyszukiwania, to mogliby coś koło miliona stracić. Na przykład mogliby dostać bana w Google'u, ostatnio popularna rzecz, a to mogłoby skutkować tym, że prawie milion złotych im ucieknie.
Wejścia bezpośrednie <clears throat> w tym sklepie generują największą, yy, największą sprzedaż i również podpierają najwięcej transakcji, yy, co świadczy o bardzo silnej marce, co świadczy o takiej marce, że wiecie, po prostu yy, jak chcecie kupić coś, co oni sprzedają, to wiecie, żeby tam wejść, wpisujecie to od razu w pasek.
Ale mam pytanie, ale jeżeli ktoś wchodzi do sklepu, wyjdzie i wejdzie za tydzień, znaczy mm, wejdzie z odesłania, wyjdzie, wejdzie bezpośrednio, to jest jako bezpośrednie, tak? Wtedy.
To jest wtedy jako bezpośrednie. I to jest najgorsze, to jest zmora wielu systemów różnego rodzaju reklamy, bo ich działania często mogą być niedocenione właśnie przez to, ale wtedy otwieramy taki raport klientowi, akurat z perspektywy, wiecie, drugiej strony i mu pokazujemy, no dobrze, drogi kliencie, ale zobacz e-mail, moje działania e-mailowe dla ciebie y, pomogły w zdobyciu pół miliona przychodów. Nie, nie zabijaj mnie, nie? Nie, nie usuwaj mojej oferty z maila. Analiza tych ścieżek pozwala wam lepiej poznać wasz biznes, po prostu. Tutaj jakby, wiecie, każdy będzie miał to zupełnie inaczej zobrazowane i to będzie mocno zależało od tego, jakie działania prowadzicie już. Bo wiecie, tam nie będzie nic, czego nie robicie. Ale za to, jeżeli robicie w miarę kompletne rzeczy, to będziecie mieli piękny raport tego, jak to dla was działa. No i pozwoli wam zaplanować lepiej następne działania. I teraz znowu trójeczka, żeby nie było tak łatwo. Jest jeszcze coś takiego jak atrybucja konwersji i to jest rzecz, którą po prostu trzeba, trzeba poznać, zrozumieć i raz na jakiś czas sobie sprawdzić. Standardowo Analytics daje cały ten kredyt za konwersję ostatniemu medium, które zrobiło zakup. Czyli jeżeli ja na końcu wszedłem z Ceneo, to to Ceneo będzie pokazane jako coś, co robi sprzedaż. A to jest bzdura, to już wiemy. W Analyticsie możecie sobie zamodelować różne modele tej atrybucji. Tutaj są pokazane standardowe, możecie też tworzyć niestandardowe, ale ja bym chciał pokazać Wam na przykład model e, rozkład czasowy. W momencie, kiedy sobie porównacie dwa modele, standardowy, który jest, z modelem rozkład czasowy, zobaczcie fajne rzeczy. I teraz, um, wiecie co, na przykładzie mam inny model. Ja przejdę od razu na liniowy, bo tam będzie liniowy pokazany. W modelu liniowym każda, każde wejście klienta z różnych mediów jest traktowane tak samo, zarabia tyle samo dla mnie. Czyli jeżeli klient wszedł cztery razy z czterech różnych źródeł, z Google'a, z Facebooka, z Twittera, to każdy z nich dostanie tyle samo. Czyli jeżeli klient kupił za tysiąc złotych, to będzie w Analyticsie pokazane, że ten miał były cztery, czyli ten miał dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. I teraz jak to porównacie, to dostaniecie coś takiego.
Teraz nie patrzmy aż tak na kwoty, zobaczmy sobie te zmiany procentowe. Po przełączeniu modelu na liniowy okazuje się w tym sklepie, że wejścia bezpośrednie nagle stają się jeszcze ważniejsze, czyli jeszcze bardziej uczestniczą nam w tej sprzedaży, a cała reszta działań, zobaczcie, jak pospadała nagle. Działania socjalowe sześćdziesiąt procent w dół w randze generowa-, generatora konwersji. Bardzo dużo. Ale słuchajcie, może się okazać po zmianie modelu, że któraś wam pójdzie mocno w górę. Na przykład działania S E O pójdą w górę i się okaże, że to jest bardzo ważne dla was. Musicie to sprawdzić u siebie. Możecie też tu włączyć sobie inne modele. Na przykład model czasowy jest świetny. Im starsze wejście, tym mniejszy udział. Im nowsze wejście, tym wyższy udział w konwersji.